Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie. Będzie to chat makeup, czyli chyba to, co Wy lubicie najbardziej i ja lubię najbardziej. Jak widzicie, bazę makijażu mam już na twarzy, podkład, konturowanie i tak dalej, i tak dalej. Zaraz wysypię sobie baking pod oczami, bo będziemy się bawić nową paletą pierrene, w której będziemy wychodzić poza strefę komfortu i używać bardzo, bardzo ciemnych cieni. A jak wiecie, ja nie robię takich makijaży zbyt często, więc miejmy nadzieję, że nie skończę jako panda um, i że wszystko pójdzie zgodnie z planem, którego w sumie nie ma, ale jest dobrze. E, będziemy również testować nowości i troszkę starsze nowości z Wibo. Mam tutaj pomadki, produkty do brwi, e, tusz z Lovely, rozświetlacz. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to siadajcie wygodnie, standardowo coś puchatego na kolanka i lecimy z chat make-upem. Ok, słuchajcie, jestem. E, paletka prezentuje się w taki sposób i to jest taka szósteczka. E, ja już ją macałam, bo chciałam zobaczyć, e, czy te cienie są bardziej suche, czy bardziej po tej masełkowej stronie. Słuchajcie, właśnie samo włączyło się PlayStation, musicie mi to wybaczyć. E, ogólnie to Tadzik rzuca takie uroki. E, oraz jak one są napigmentowane, żeby po prostu wiedzieć, czy makijaż, który gdzieś tam względnie sobie wymyśliłam, jest wykonalny tą paletą, e, aczkolwiek jeszcze się nią nie malowałam. No więc już Wam mówię, co bym chciała zrobić. E, wiadomo, jasny matowy beż i tutaj mamy taki mm, bardziej zwyczajny, pospolity, częściej widziany e, w paletach jasny matowy beż i taki, który ma super, super chłodne podtony. A, I mamy tutaj dwa fiolety. Ten to jest taka bardzo, bardzo ciemna śliwka. Więc ja mam pomysł na dwa makijaże tą paletą. Jeżeli będzie mi się na niej spoko pracować, to postaram się po tym filmie nagrać jeszcze jeden na Instagram z drugim makijażem. A jeżeli będzie mi się nią pracować tak, mm, no to nie. E, Okej, więc zaczynamy od nałożenia jasnego matowego beżu na podług brwiowy. Koniecznie, bo powiem Wam, że nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio robiłam tak ciemny makijaż oka, jak chciałabym zrobić tutaj, a chciałabym użyć właśnie tych dwóch ciemnych fioletów i tylko na bazie ich z mm, ruchomą powieką w tym najciemniejszym właśnie tutaj fiolecie, fioleto, śliwko, brązo, czerni, e, a żeby sam zewnętrzny, nie, wewnętrzny kącik e, błyszczał się po prostu najbardziej, najbardziej jak się da. I tutaj jest taka folijka e, i zobaczymy, jak ona się będzie kleić. Swatchuje się bardzo fajnie i tutaj są w ogóle dwa foliowe cienie i to i to to jest zupełnie co innego. To jest taki bardziej To jest taka bardziej po prostu folia, ale to już schodzi takimi łuskami. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale ja właśnie najbardziej lubię, jak foliowe cienie się w ten sposób zachowują. To jest cień presowany, ale on jest tak bardzo masełkowy, że ta formuła jest tak pomiędzy. Dobra, powiekę mam już przygotowaną i nadchodzi chwila prawdy, więc biorę sobie ten. Zobaczmy, słuchajcie, co nam z tego wyjdzie. Okej, tak prezentuje się blendowanie i powiem Wam, że jakby chill jest spoko. E, bardzo się bałam, no bo to też jest fiolet, a fiolety to są najcięższe chyba obok niebieskości i zieleni. E, cienie do zrobienia, do pracy z nimi, do zrobienia ich tak, żeby one były spoko, więc spoko póki co. E, I uważam też, że on się dość ładnie wyblendował, słuchajcie, jak na to, że nie było żadnego cienia przejściowego, jakby wiecie, jaśniejszego od niego, a którym można by było właśnie zatrzeć mm, granicę między tym cieniem a faktycznym kolorem mojej skóry na powiece. Uważam, że jest ok. Słuchajcie, i teraz na taki troszkę bardziej spłaszczony pędzel wezmę sobie tą najciemniejszą śliwkę, która już wpada w czerń, a, i będę chciała wklepać ją i uzyskać jak najmocniejszy pigment na ruchomej powiece, ale nie chcę tutaj nic odcinać korektorem i w ogóle mm, nakładać korektora, bo ja chcę, żeby ten ciemny tak przechodził w ten jaśniejszy fiolet. E, więc tutaj korektor na pewno ułatwiłby przyklejenie się tego cienia, ale spróbujemy zrobić to bez tego. Póki co jest ok i zobaczcie, jaki on jest ciemny, on naprawdę jest. Oczywiście w tle chrapie moska. Nie wiem, powiem Wam, że ten pies ma chyba jakąś narkolepsję czy coś, naprawdę. Jej się nie da dobudzić. Dobra, powiem Wam, że spoko się przykleił. Um, teraz chciałabym zatrzeć granice między nimi. One nie są jakoś super widoczne, ale y, ja je widzę. I zobaczymy, czy na przykład on się wytraci wtedy. Może tak być, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, strzepuję osypkę i nie wiem, czy Wy to widzicie, mam nadzieję, że to widać w kamerze, ale tutaj się nic nie osypało. I to jest dziwne, bo te cienie e, matowe... Te cienie matowe są trochę suchawe. I to nie jakby sypanie się oraz to, czy cień jest suchy, czy bardziej mokry, masełkowy, to nie jest wada, tylko po prostu cecha. One są takie... Kurde, one nie są takie całkiem suche, nie wiem, jak Wam to opisać. One są takie... No one są jak cienie z Mio. Eee, z tych piątek na przykład. Są takie...
Takie, że jak przyjedziemy palcem po macie, to nie zostają aż takie ślady jakby, jak nie wiem, jak mokre, jak w mokrym piasku. Ja nie wiem, czy wy wiecie, co mam na myśli. Dążę w każdym razie do tego, że no takie cienie po prostu zazwyczaj się sypią, szczególnie jak mają a, wysoką pigmentację, a te bez wątpienia mają, to one się wtedy mocno sypią i jestem strasznie zdziwiona, że nie mam nigdzie osypki, nawet patrzę na bluzę, czy nie mam, ale nie mam. Nie wiem dlaczego. Hmm? Słuchajcie, na dolnej powiece po prostu w przyspieszeniu zrobię dokładnie to samo, co na górnej, a tylko w takiej wersji trochę bardziej light. Dobra, słuchajcie, biorę sobie odrobinę N Y X Glitter Primera i chciałabym w wewnętrzny kącik zapakować właśnie tą folijkę, o której Wam mówiłam. Ona pięknie schodzi na pędzel. Zastanawiam się, czy ona nie jest trochę przyciemna do wewnętrznego kącika. Okej, tak to wygląda. I powiem Wam tak. Mm, ona ma... Jest srebrna, ale wydaje mi się, że ma po prostu taki ciemnawy pigment i wydaje mi się, że jak obrócę głową tak, że na wewnętrzny kącik nie pada światło, to troszkę się odznacza. I do, wiecie, takiego dziennego, lekkiego, jasnego, romantycznego makijażu, a ta folia byłaby dla mnie do wewnętrznego kącika zbyt ciemna, zbyt mocno napigmentowana. Natomiast a już na ruchomej powiece mm, miodzio, ale do tak ciemnego w ogóle e, uważam, że trochę grunge'owo nam się tutaj zrobiło. A makijażu uważam, że jak najbardziej jest spoko. Okej, jestem, jestem usatysfakcjonowana, słuchajcie. Jest spoko, ale muszę Wam powiedzieć, że mega dziwnie się czuję w tak ciemnym makijażu oka. E, totalnie jak nie ja, ale jestem z siebie dumna, że tak ładnie wyszedł, bo to są totalnie po prostu poziom ciemności, e, którym ja nie potrafię się posługiwać. Ok, i rozświetlacz, który tutaj mam, to jest, słuchajcie, ten rozświetlacz Wibo Golden Cream Shimmer. I ja go chciałam kupić już od dawna, ale on zawsze był wykupiony i jest. Dobra, i ej, bo ja nie wiem, czy to nie jest... Tak, to jest ten od Zmalo w ogóle z tej jej paletki chyba. Chociaż... Tak, bo tu jest Golden Cream i tu jest Golden Cream. Jest bardzo fajny, ma um, bardzo ładny odcień przede wszystkim.
A to jest coś, na co kiedyś w ogóle nie zwracałam uwagi w rozświetlaczach, a teraz e, bardzo zwracam uwagę właśnie na odcień. Okay. Mam tutaj dwa produkty do brwi z Wibo. To jest three in one Eyebrow Stylist Shape Fill in Comb. I chciałam tylko powiedzieć, że te szczoteczki to jest nieporozumienie. Um, ty, tylko tyle chciałam powiedzieć, że nie wiem, co można sobie wyczesać taką szczoteczką. Różne rzeczy mi przychodzą do głowy, ale brwi bym taką szczoteczką nie wyczesała. Nie wiem, może komuś z Was ten typ szczoteczek się sprawdza, a jeśli tak, to napiszcie i jakby, wiecie, żeby nikt się tutaj nie poczuł urażony, ale dla mnie to jest fail, kompletnie. Nie rozumiem dodawania takich szczoteczek do brwi, więc nie będę z tego e, korzystać. Natomiast zajmijmy się tym, co jest najważniejsze, czyli tym, co jest w środku. Więc z jednej strony, i ja nie wiem, na ile to jest nowość, bo paczkę P R-ową od Wibo z tymi rzeczami dostałam z trzy miesiące temu, także tak. E, Okej, i z jednej strony mamy taką kredkę, wiecie, w ten trójkąt, bardziej do wypełniania, przynajmniej tak mi się wydaje. A z drugiej strony już mamy precyzyjną kredeczkę i ja mam jedną kredkę z Wibo, której nazwy nie pamiętam. I e, właśnie ma taką precyzyjną końcówkę i szczoteczkę, grzebyczek, szczoteczkę, która jest super. Hmm? Tutaj też by mogła taka być. E, dobra, no co, spróbujmy, słuchajcie. E, taki inside joke, bo jak ktoś mnie ogląda, to wie, że jedyne co robię z brwiami, to ewentualnie przejechanie ich jakimś żelem do brwi. I to by było na tyle. Okej, teraz wyczeszę sobie nadmiar. Powiem Wam, że totalnie mi płacze wewnętrzny kącik i e, mam tutaj taką krechę na zmarszczce, załamaniu, zwał jak zwał. I nie będę tego próbowała ratować, bo znam moje oczy, moją skórę i wiem, że jak zacznę to próbować ratować, to momentalnie odklei mi się korektor ze skóry. E, a jest to kwestia tego, że to już jest po prostu drugi makijaż dzisiaj i moja skóra się buntuje. Więc no cóż, musimy jakoś z tym żyć. No ładnie. Dobra, i teraz chciałabym dorysować sobie włoski, tylko no ja nie potrzebuję ich dorysowywać i to jest mój problem przy testowaniu produktów do brwi. No ale dobra, spróbujmy. E, ta końcówka cieniutka to jest dokładnie to samo, co tamta mm, e, kredka, o której Wam mówiłam i wydaje mi się, że ona się nazywa Feather Brow. Tak, albo Feather Brow Creator. Jakoś tak. I dla mnie póki co to jest dokładnie to samo, a tamto to jest moja ulubiona kredka do brwi, bo tak dużo kredek do brwi używam. E, no ale wiecie, o co chodzi. Może tak, jedyna, z którą się polubiłam, chyba jakoś tak na dłużej, e, i której używam, mimo tego, że może nie potrzebuję, Więc spoko. I nie wiem, poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że tą końcówkę oni też mają osobno i połączyli po prostu ze sobą dwie swoje, nie wiem, chyba kultowe kredki, co? One są kultowe, czy nie są kultowe? Musicie mi napisać, ja nie wiem. Okej. I tak o, z tą cienką trochę za mocno pojechałam, więc e, zaraz sobie to wyczeszę. Dzięki Bogu za grzebyczki. Mhm. Tak, razem z włosami Hera. W ogóle e, kupiłam sobie mydło, słuchajcie, takie do robienia brwi na mydło jakiś czas temu i proszę mi napisać w komentarzu, czy chcecie, żebyśmy zrobili wspólnie test. Tylko nie test tego mydła, a po prostu żebyśmy wspólnie, e, no ja po prostu odpalę czyjś tutorial i będziemy go followować, jeżeli chodzi o te brwi, bo jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądać przy moich brwiach, więc piszcie. Okej, dobra, spoko, jest spoko. I teraz przejadę sobie to szybciutko e, tym Brow and Go z Eveline. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o rzęsy, to z tej samej paczki P R-owej mam e, maskarę od Lovely, której też nigdy nie testowałam. Eye Catching Definition and coś tam, coś tam, coś tam. Więc oczywiście będziemy kleić sztuczne rzęsy do tego dramatycznego makijażu, ale wypróbujmy ją sobie. Szczoteczka wygląda w ten sposób. I powiem Wam póki co, że to jest e, rodzaj szczoteczki, który ja lubię. Ej, skruszył mi się. E, jest fajnie. Bardzo mi je wydłużył, ale co mi się nie podoba w nim bardzo mocno, to to, że ja go jeszcze nie otwierałam. No nie wiem, czy ktoś ją otwierał i ona po prostu wyschła, ale ona się nie zachowuje jak świeżo otworzony tusz. Ona się zachowuje jak bardzo fajna maskara, która już jest po prostu na wykończeniu. To jest typ maskary, która mogłaby być moją ulubioną, tylko no cholernica, no przecież ja widzę, że ona już nie jest nowa. Widać to totalnie. Dobra, słuchajcie, e, wytuszuję jeszcze dolne rzęsy, przykleję sztuczne i zaraz do Was wracam. Okej, jestem. E, przykleiłam rzęsy z Ibry, te takie, e, jak one się nazywają? Chick Chick Lashes. I to już jest chyba ich ostatnie posiedzenie, bo na maksa są pokołtunione, ale nieważne, bardzo je lubię, na szczęście mam zapas. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą maskarę, to wytuszowałam nią jeszcze dolne rzęsy i ona robi bardzo ładny efekt, tylko naprawdę zachowuje się, jakby była mega stara, więc przede wszystkim ją wyrzucę, bo boję się używać czegoś, co się tak zachowuje. A napiszcie mi, czy one tak mają od nowości. Dobra, i jeżeli chodzi o usta, to mam tutaj Million Dollar Lips e, oraz konturówki. Te konturówki to jest chyba nowość. I tak, ten różyk. Mm-mm. Mam tutaj takiego nudziaka i to jest, słuchajcie, ósemka. Mm, dobra, no to tą piąteczką obrysuję sobie usta.
Ale sama konturówka jest mega kremowa. Naprawdę, słuchajcie, sunie po ustach po prostu jak masełko. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy make-up. Jeżeli chodzi o paletę, to mm, mówiłam na początku o tutorialu z nią, drugim, to nagram po prostu drugi tutorial na Instagrama. Postaram się nią wyczarować już taki bardziej dzienny make-up. Chciałabym chyba tymi ciemnymi cieniami zrobić kreskę po prostu. Zobaczymy. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam na mojego Instagrama. Tylko nie wiem, czy jak ten film wlatuje, to tamten tutorial już jest. Słuchajcie, dziękuję, że ze mną byliście. Tymczasem się z Wami żegnam. Mua. Buziaczki. Pa, pa!